Cześć wszystkim, tu Dezy z TCGN i zapraszam Was na no nieco spóźniony, bo tak tydzień później, ale jest poradnik zakupowy w tym miesiącu i myślę, że na plus wyszło to, że on jest trochę spóźniony, bo pojawiło się trochę ciekawych informacji o produktach, które niedługo nadchodzą. No ale zacznijmy po kolei, czyli od tego, co czeka nas najszybciej, a najszybciej czeka nas Black Bolt i White Flare 18 lipca, czyli dokładnie za tydzień. Premiery będą miały Elite Trainer Boxy, Binder Collection, Unova Poster Collection i Unova Mini Tiny. I tutaj Wam pokazuję tak. Po pierwsze Elite Trainer Boxy, ponieważ to są dwa sety, no to są i dwa Elite Trainer Boxy, jeden z Black Bolt, drugi z White Flare. Jest ten ETB z Black Boltem, w którym kartą promo jest Thundurus i w ETB z White Flare kartą promo jest Tornadus. Unova Poster Collection, oczywiście tutaj jest jedna sztuka, bo to jest produkt łączący obydwa sety. W środku znajdziecie 4 boostery i 3 karty promo, no i oczywiście plakat. 4 boostery, no w których po dwa są z każdego setu, dwa z Black Bolt i dwa z White Flare. Dodatkowo są dwie sztuki Binder Collection, oczywiście jedna to jest Black Bolt, druga White Flare. No i to są Binder Collection takie typowe dla ostatnich setów, czyli po prostu zestawy z klaserem takim zapinanym, czy też albumem zapinanym na gumkę, nie na suwak, tu jest gumka, one są identyczne jak było to w przypadku 151 i Prismatic Evolutions, jeśli chodzi o ich wielkość i o ich sposób zamykania. Natomiast w środku w każdym z tych produktów odpowiednio znajdzie się 5 boosterów Black Bolt lub 5 boosterów White Flare. No i w jednym jest album z Reshiramem, w drugim jest album z Zekromem. 18 lipca czeka nas też premiera Unova Mini Tin, czyli de facto seria mini tinów związanych z Black Bolt i White Flare. Co znajdziecie w środku, to jest standardowy zestaw mini tinów, to znaczy dwa boostery, ta karta z grafiką z puszki i zestaw, znaczy zestaw, arkusz naklejek, czyli po prostu naklejka z tym Pokemonem, który jest na puszce. Jakie są boostery? No to chyba nie muszę wam mówić, że jeden będzie Black Bolt, a drugi White Flare, bo to są produkty łączące obydwa te sety razem. To nie jest jedyna data, w której Black Bolt i White Flare będą miały premiery swoich produktów. Kolejne premiery produktów z Black Bolt i White Flare nastąpią 1 sierpnia i 1 sierpnia dostaniemy Tech Sticker Collection i w Tech Sticker Collection kartami promo będą Gothitelle i Reuniclus. Oczywiście w każdym z nich znajdziecie 3 boostery, tak jak to standardowo bywa w tych Tech Sticker Collection. No i z Reuniclusem będą to 3 boostery z Black Bolt, natomiast z Gothitelle będą to 3 boostery White Flare. Oprócz tego 1 sierpnia jest jeszcze Unova Victini Illustration Collection, czyli Illustration Collection, które zawiera jedną z najdroższych kart Illustration Rare japońskiej wersji setów Black Bolt i White Flare. No i to jest ta przepiękna Victini, która dodatkowo jest jeszcze w wersji Jumbo w tym boksie. No i oprócz tych kart, które widzicie, jest jeszcze Victini, która nie jest w zwykłej wersji, jest to wersja z Pokeballami, ta Reverse Holo Pokeballowa wersja. No i są 4 boostery, 2 z Black Bolt, 2 z White Flare. No i o ile omówiłem premiery 1 sierpnia nasze, to 1 sierpnia jest jeszcze japońska premiera i to są dwa nowe sety, które wprowadzają nas w nowy blok tematyczny, w nową generację może bym nie powiedział, ale taki blok tematyczny duży, tak. To jest Mega Brave i Mega Symphonia. I to jest 1 sierpnia, te sety się pojawią na japońskim rynku. Oczywiście nasz odpowiednik angielski też będzie dziś omówiony, natomiast razem z tymi japońskimi setami pojawi się Premium Trainer Box Mega, czyli taki odpowiednik naszego Trainer Toolkita, tylko trochę bardziej rozbudowany, to znaczy będzie zawierał kilka paczek, będzie zawierał sporo kart takich grywalnych z danej generacji, no i oczywiście niezbędne akcesoria do gry, w związku z tym to jest taki fajny starter do tego, żeby sobie zacząć może trochę grać i trochę otwierać paczek. Natomiast, tak jak mówiłem, to dotyczy japońskiego rynku. Oczywiście te produkty wszystkie pewnie będą sprowadzane przez naszych polskich sprzedawców, natomiast to jest typowo pod japoński rynek stworzony produkt. Zresztą tak jak te dwa poprzednie sety, o których mówiłem, Mega Symphonia i Mega Brave, które będą się pojawiały w Japonii już od 1 sierpnia. Kolejną premierą to jest 9 sierpnia, czyli kawałek później. Jest to Venusaur EX i Blastoise EX Premium Collection. Jest to Premium Collection, który nie bardzo mi się podoba, to znaczy nie jestem fanem tego typu produktów. W środku znajdziecie karty Venusaura EX i Blastoise'a EX ze stempelkami Stellar Crown. No i oczywiście Venusaur EX jest w tej wersji Jumbo. Jeżeli lubicie zbierać karty ze stemplami albo Jumbo, to spoko. Natomiast zaznaczam, że ten produkt dostępny będzie tylko w GameStopie. Najprawdopodobniej trafi i tak do naszych sklepów, ale kiedy i w jakiej cenie, tego niestety Wam nie powiem. Premiera w GameStopie jest 9 sierpnia. No i oczywiście oprócz tych kart promo, które tu znajdziecie, jest jeszcze 10 różnych boosterów z ery Scarlet Violet. Natomiast boosterów z setów zwykłych nie znajdziecie tam setów specjalnych, czyli chociażby Black Bolt, White Flare czy Prismatic Evolutions. Dalej w kalendarzu premier przenosimy się do 22 sierpnia i są to ostatnie produkty z Black Bolt i White Flare i to są booster bundle.
Booster Bundle, czyli de facto pudełka zawierające po 6 boosterów, odpowiednio z Black Bolt lub White Flare, jeżeli będziecie chcieli jeszcze trochę tych boosterów pootwierać. To jest jedyna szansa, żeby zdobyć produkt, w którym są tylko boostery, bo tak jak przypominam, Black Bolt i White Flare to sety specjalne, w których booster boxów nie ma i nie będzie. Oprócz tych booster bundli 22 sierpnia premierę ma Holiday Calendar na ten rok. W tym roku jest on różowy i nie powiem, zestaw kart mi się bardzo podoba, bo karty promo, co prawda takiej typowo promo nie ma, natomiast mamy Illustration Rareki, które są opatrzone stemplami. Te Illustration Rareki są dwie i to będą Vanillish i Crabominable. I poza tym jest jeszcze pewna różnica, jeśli chodzi o zawartość w tym kalendarzu względem tego, co było w zeszłym roku. To znaczy nie dostaniecie tej zawieszki, tak jak było z Chien-Pao, breloczka, o, tego słowa mi brakowało, nie dostaniecie breloczka, natomiast dostaniecie w zamian za to dodatkowy booster. W związku z tym skład jest taki, że macie 8 tych kart ze stempelkami ze śnieżynką, 6 boosterów, 7 fanpaków z 3 kartami, 2 te Pokémon Coiny, czyli dwie monetki, 2 arkusze naklejek i oczywiście kod do TCG Live. Kolejne premiery czekają nas już we wrześniu, to jest 5 września. Zacznę od tego, co czeka nas w Japonii. To są starter sety i to jest starter set Mega Gengar EX i starter set Mega Diancie EX. One będą miały premierę, przypomnę, 5 września. Co o nich wiemy? Wiemy o nich na razie tyle, że no oczywiście ten Mega Gengar i Mega Diancie będą tymi kartami, które będą kartami promo w tych dekach i deki mają być skonfigurowane tak, jak było to w przypadku Marnie i Stevena. To znaczy, że możemy się spodziewać jakichś fajnych promek Illustration Rare. Na razie wiemy tylko tyle, no i to, że będą kosztowały po 1800 jenów za sztukę. Natomiast 5 września na anglojęzycznych rynkach premierę będą miały dwa produkty. Jeden to jest Blaziken EX i Volcanion EX Premium Collection, czyli kolejne Premium Collection, które mi się zupełnie nie podoba. Skład jest, można powiedzieć, znany i nielubiany, to znaczy 10 boosterów i te karty promo, które tutaj widzicie. No i on będzie dostępny ekskluzywnie dla Amazona. Czy to znaczy, że Amazon Polski też będzie miał? Nie mam pojęcia. Czy to znaczy, że się pojawią u nas w sklepach? Najprawdopodobniej tak, tylko z dużym opóźnieniem i pewnie w wyższej cenie niż MSRP, ale do cen wyższych niż MSRP to już jesteśmy od dawna przyzwyczajeni. Ogólnie nie polecam tych boksów, jakoś mi nie bardzo siedzą, szczególnie, że to nie są karty promo, takie prawdziwe karty promo, tylko przedruki z poprzednich setów. W tym wypadku jest to Blaziken i Volcanion z Journey Together. Ale 5 września mamy też premierę produktów, które będą u nas, będą w wielu sklepach. Są to nowe tiny, to jesienne tiny na ten rok i one są skupione wokół tematyki Pokemonów Team Rocket. Team Rocket powraca w trzech różnych tinach i to będzie Team Rockets Mewtwo EX, drugi to będzie Team Rockets Persian EX i trzeci Team Rockets Nidoking EX. Tak jak w przypadku wszystkich innych tinów będą dwie wersje, to znaczy będzie ta wersja portretowa, amerykańska, która ma 5 boosterów w środku, no i będzie ta wersja mniejsza, nasza typowa europejska z 4 boosterami w środku. Skład boosterów, znowu przypomnę, że setów specjalnych tu nie znajdziecie, tu będą regularne sety, czyli najprawdopodobniej Destined Rivals i Journey Together. Natomiast potwierdzenia nie mamy, zresztą tak jak pewnie część z Was sobie zdaje sprawę, że bywa tak, że wypuszczane w różnych seriach te same produkty zawierają różne zestawy boosterów. Natomiast tutaj Destined Rivals i Journey Together bym się najprawdopodobniej w tych tinach spodziewał. Przechodzimy już do końcówki września, czyli 26 września i to, co wałkujemy już od dawien dawna, czyli Prismatic Evolutions Figure Collection. I to jest coś, co sprawiło, że się ucieszyłem, że ten odcinek wychodzi tydzień później niż powinien, no bo już znamy skład, wygląd, no i w ogóle wszystko w związku z tym produktem. No i tak jak się spodziewaliśmy, nazwa wskazywała, że będzie tam figurka i figurka jest. Zobaczcie najpierw, jak wygląda cały produkt. Widzicie, że w środku są dwie karty promo, jest ta figurka, jest przypinka, 65 koszulek i 11 boosterów Prismatic Evolutions. Tylko Prismatic Evolutions, tak, to jest ostatni z produktów, który Prismatic Evolutions zawiera i jest związany z tym setem. To przejdźmy może do tego, co jest figurką. Na figurce znajdziecie oczywiście jedne z najpopularniejszych ewolucji, czyli Espeona i Umbreona. Tak samo zresztą jest na przypince, która to też zawiera obydwa z tych Pokemonów. Obydwa te Pokemony znajdują się też na koszulkach na karty. No i oczywiście obydwa te Pokemony są kartami promo i tak jak już wspominałem od jakiegoś czasu, to są wersje full art obydwu tych Pokemonów, które zostały pokazane w Korei już w lutym i od tamtego czasu spekuluje się, czy też spekulowało się, że to będą właśnie te karty promo i tak też się stało. Są to Umbreon EX i Espeon EX, które są na tym białym tle jako no full arty po prostu. To są najzwyklejsze full arty. No i bym powiedział, że w tym roku to chyba już tyle, jeśli chodzi o Prismatic Evolutions. My wracamy do Japonii na chwilę, żeby zapowiedzieć, że 26 września będzie też miał premierę set Inferno X. Inferno X, wiemy o nim tyle, że prawdopodobnie będzie zawierał Mega Charizarda, natomiast to tyle. I wiemy, że będzie miał premierę 26 września. Czekamy na więcej informacji o Inferno X, które się pewnie pojawią po premierze Mega Brave i Mega Symphonia. Natomiast na ten moment możecie się spodziewać, że kolejny set po Mega Brave i Mega Symphonia premierę będzie miał właśnie 26 Września. No i 26 września będzie miał też premierę nasz set i to będzie Mega Evolution, który będzie się składał z kart występujących w Mega Brave i Mega Symfonia japońskich. No i 26 września będzie premiera, poznaliśmy wszystkie produkty, czy też większość, nie no chyba wszystkie produkty związane z tym setem. Czy wszystkie wyjdą 26? Wydaje mi się, że nie, że mogą to trochę rozdzielić, natomiast na razie nie wiemy, w jakiej kolejności będą wychodzić. Na pewno na premierę dostaniemy wszystkie blistry, ETB i booster boxy, bo to zawsze tak jest. W związku z tym może Wam pokażę ETB, które są, ja bym powiedział, że niestety dwa, bo nie jestem fanem tego, żeby w jednym secie były dwa Elite Trainer boxy, no ale tutaj tak mamy. Jeden Elite Trainer Box zawiera na okładce i na wszystkim związanym z tym ETB Mega Lucario, drugi natomiast zawiera Mega Gardevoir. No i w tym przypadku, w przypadku boxa ETB z Mega Lucario, kartą promo będzie Illustration Rare Riolu, natomiast w przypadku boxa z Mega Gardevoir kartą promo ma być Illustration Rare Alakazam. Dodatkowo mamy Free Pack blistry tradycyjnie. Kartami promo są Psyduck i Golduck i te blistry zawierają po 3 boostery z Mega Evolutions. Są Checklane blistry, które zawierają jeden blister i karty promo. Kartami promo są Drifloon i Drifblim. Tutaj w ogóle możecie zauważyć na tych kartach oznaczenie nie SVP, tylko MEP, czyli to jest sugestia, że to faktycznie jest nowy blok, że te karty, które są kartami promo, są numerowane od zera. Dodatkowo jeszcze na naszym rynku pojawią się Premium Checklane blistry, czyli te z trzema kartami, z całymi liniami ewolucyjnymi. Pamiętajcie, że te linie ewolucyjne to nie są karty promo. One są wyciągnięte z poprzednich setów i w tym wypadku są to karty z Journey Together. Jeden Premium Checklane Blister zawiera linię ewolucyjną Tyranitara, drugi natomiast Meowscarady. Dodatkowo pojawią się tradycyjnie Booster Bundle, pojawią się Build and Battle Boxy na te pre-release'owe turnieje. Mamy dwa albumy od Ultra Pro związane z tym setem, które już w którymś podsumowaniu tygodnia pokazywałem. No i mamy też Booster Boxa, który znowu wraca z tą wersją, w której mamy stemplowaną kartę promo, która jest kartą setu ze stempelkiem z nazwą tego setu. W tym wypadku, w tym secie będzie to Bulbasaur w Illustration Rare z takim stempelkiem Mega Evolution. Piękny ten Bulbasaur i nie dziwi mnie wybór akurat tej karty jako karty promo do booster boxów. No i na koniec z tego setu jeszcze zobaczymy serię mini tinów. Ona się nazywa Mega Heroes Mini Tin. No i tych mini tinów będzie 5. W każdym dwa boostery, monetka i karta z ilustracją z tego mini tina. Naprodukowałem się o Mega Evolution, ale to jeszcze nie koniec. Na koniec jeszcze news, który pojawił się w ostatnim podsumowaniu tygodnia.
Czyli wszystkie EX boxy, które się pojawią u różnych sprzedawców i będą się pojawiać w Europie od sierpnia. U jakich sprzedawców, kiedy konkretnie się pojawią i ile będą kosztowały, tego nie wiem, natomiast pokażę Wam po prostu, czego możecie się spodziewać. Pierwszym takim boxem jest Reshiram EX Box, czyli standardowy EX Box zawierający kartę promo Reshirama z kartą Jumbo i dodatkowo jeszcze 4 boostery. W podobnym składzie będzie też Black Kyurem EX Box, czyli Black Kyurem zwykły, z karta Jumbo, dodatkowo Zekrom i 4 boostery. Jest jeszcze Melmetal EX Box, kto by się spodziewał, Melmetalem EX jako tą kartą, która tutaj jest kartą promo i Meltanem. I znowu 4 boostery. Pamiętajcie, w tych EX Boxach już nie ma tych bzdur jak te fotostickery, czyli nikomu niepotrzebne naklejki. Dodatkowo pojawi się jeszcze Archaludon EX Box, zestaw, powiedziałbym, standardowy. Co wyróżnia te wszystkie karty, które teraz pokazuję, to że mają stempelki różnych setów na sobie, tak jak w przypadku Archaludona jest to stempel z nazwą setu, czy też logiem setu Surging Sparks. Dodatkowo pojawią się Special Collection, pierwszym z nich jest Blaziken EX Special Collection i tutaj mamy Blazikena w zwykłej, standardowej wielkości, mamy kartę Jumbo Blazikena i 6 boosterów. Podobny skład czeka nas w Latias EX Special Collection i tutaj jest Latias, który jest opatrzony dodatkowo stempelkiem Surging Sparks. No i mamy Lugia EX Special Collection, która to jest w identycznym składzie. Mamy też Lugię opatrzoną logiem Prismatic Evolutions, natomiast boosterów Prismatic Evolutions tutaj się nie spodziewajcie. We wszystkich tych boxach, tak jak już powtarzałem parokrotnie w dzisiejszym odcinku, będą sety zwykłe, nie będzie setów specjalnych, jeśli chodzi o boostery. No i mamy jeszcze zapowiedziane trochę większe boxy, czyli Greninja EX i Kingdra EX Special Collection. I tutaj znowu w przypadku tych Pokemonów, tutaj mamy opatrzoną Greninja EX opatrzoną logiem Stellar Crown i Kingdrę opatrzoną logiem Shrouded Fable i Greninja w wersji Jumbo, dodatkowo 8 boosterów. No i podobny skład nas czeka w Snorlax EX i Blissey EX Special Collection, również 8 boosterów. Blissey EX z logiem setu Twilight Masquerade, no i Snorlax w zwykłej wersji, w wersji Jumbo z logiem Prismatic Evolutions. Zapowiedziany jeszcze przez PokeBeach został box o nazwie Incineroar EX i Torterra EX Special Collection, ale tutaj obrazków jeszcze nie mamy, natomiast ten Incineroar wykręca mi język za każdym razem, jak próbuję wymówić nazwę tego boksa, więc mam nadzieję, że on będzie miał premierę szybko i nie będę musiał powtarzać tego milion razy w każdym odcinku. Z premier które nas czekają. To by było na tyle. Ja Was zapraszam do sklepu naszego, w którym znajdziecie personalizowane produkty, specjalnie robione przez nas dla Was, tak żebyście mogli się oderwać od tej masakrycznej codzienności kupowania produktów powyżej MSRP. No i zapraszam Was do sklepu naszego partnera Świat Kart. Zapraszam Was na naszego Discorda, na którym szykujemy trochę nowości. Dla tych, którzy już na nim są, wyczekujcie paru nowości. Myślę, że będą się sukcesywnie pojawiać nowe rzeczy. Staramy się tego Discorda dla Was rozwijać najlepiej jak potrafimy. No i oczywiście zapraszam Was na stronę tcgn.pl, na której możecie śledzić, jak prezentują się ceny boxów, no bo staramy się tam wrzucać dla Was najlepsze oferty na produkty Pokémon TCG, które znajdziemy w internecie albo które znajdzie nasza wspaniała społeczność, dzięki której też trochę tych ofert znajdujemy. Ja Wam dziękuję, zapraszam Was na kolejne odcinki, no i życzę Wam dobrego dnia i dobrego weekendu w tym wypadku. Cześć!
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.